Witajcie. Kolejny temat, który chciałem poruszyć, to rola właściciela procesu. No, nieodzowna rola w systemie zarządzania procesami, gdzie właściciel procesu, właścicielka procesu powinna zostać powołana po to, żeby koordynować działania w całym procesie. Znowu ukierunkowane na osiągnięciu zakładanych celów, które temu procesowi wyznaczono. Więc są jakieś cele, są jakieś mierniki tych celów, jest jakiś system raportowania. To zazwyczaj nam się kojarzy z rolą i zadaniem właściciela procesu. To właścicielstwo będzie polegało na zarządzaniu tym, co się w ramach procesu dzieje, szczególnie w tych obszarach pomiędzy tak zwanymi silosami. Nie macie wrażenia, że czasami o tym właścicielu procesu trochę rozmawia się jak o Yeti? Ktoś coś słyszał, ktoś widział, ktoś inny sobie coś wyobraża. Natomiast trudno przełożyć to na jakieś konkrety. Jaki jest ten zakres odpowiedzialności? Gdzie ten proces zatem się zaczyna i kończy, za który dany właściciel powinien odpowiadać? Jak ustalać te cele? Włączyć tego właściciela w te cele, niech sobie cele sam wyznacza, proponuje zatem te cele i też mierniki tych celów. Co tak naprawdę powinien właściciel procesu robić? Jak powinien jego dzień pracy wyglądać? Od czego powinien zatem zacząć? Co wchodzi w zakres obowiązków takich codziennych takiego właściciela procesu? Druga kwestia teraz, do czego byśmy, jaki rodzaj i jak szerokie uprawnienia temu właścicielowi organizacja zamierza przydzielić. Są takie dwa najczęstsze rodzaje właścicielstwa, które obserwuję, które też opisałem na naszym blogu. Właściciel taki umocowany, mający uprawnienia decyzyjne, mający też narzędzia i władzę. Nazywam to właścicielstwem takim pełnokrwistym. No i właściciel koordynator. Właściciel koordynator jest to osoba, która ma zajmować się procesem, natomiast nie ma uprawnień decyzyjnych. Ona zazwyczaj eskaluje pewne rzeczy, natomiast jest takim opiekunem procesu, informuje przełożonych o problemach, które przekraczają zazwyczaj uprawnienia decyzyjne takiej osoby. A więc o tych aspektach tego właścicielstwa, plus jeszcze o bardzo ważnym czynniku, takich cechach osobowościowych takiego właściciela. Co to powinna być za osoba? Zatem jakimi cechami osobowości powinna się legitymować, żeby dobrze pełnić tą funkcję opiekuna, właściciela bądź właścicielki procesu.
Temat, jak sobie świetnie zdajecie sprawę, dość szeroki. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam do udziału w szkoleniu zarządzania procesami. Tej roli poświęcamy tam sporo miejsca. Zapraszam Was serdecznie do udziału.